W poprzednim odcinku. Uuu. To nie było byle co, to nowa broń. Światło niczym nie z tego świata. To na pewno światło z kosmosu. Dzięki kosmici, że wynaleźliście takie fajne rzeczy. Mhm. Okej, stworzyliśmy piramidę. Ej, zajebiste. Co tutaj robisz? Co ja tutaj robię? Witam Was w kolejnym odcinku z Tomb Raider Anniversary. Okej. Chodź, szczurku. Po co mi ta kula? Czuję, że jesteśmy coraz bliżej końca. Zresztą sama lokacja tutaj mówi o sobie, no nie? Że już chyba jesteśmy mega blisko. Może ostatnia lokacja to być tak naprawdę. Okej. Może byśmy zmienili te pistolety. Nie mam tu kompletnie nic. Tu też nie mam zbyt wiele. Okej, to może shotgun. Okej. Ostatnio się śmiałam, że ktoś mógłby wierzyć w kosmity, ale tak naprawdę są ludzie, którzy wierzą <laughs> i wyznawają makaron, więc Bóg makaronu XD. No nie wiem, no <laughs> jest mały odsetek takich ludzi, ale oni istnieją, więc w sumie nie wiem, czy powinnam się śmiać. Kto wie, może kiedyś nas kosmici odwiedzili. <laughs> Nie będę się tutaj z tym spierać. Kurna, co za kula głupia, no idźże, proszę, współpracuj. Okej. Nie zgniecie mnie? Dobra. Okej. A, szkoda mi na takie małe szczurki zużywać shotguna, który jest bardzo dobry na dłuższy kontakt. Dobra, ty leć na dół, ja sobie to podniosę, bo z pewnością powinnam móc, kiedy mam tak mało wszystkiego. O, no teraz poszło. Dobra. Okej, super.
A przede wszystkim ja wam powiem, ja tą serię też tak długo prowadzę, dlatego, bo ja staram się, żeby montaż był ciekawy. Dodaję te różne urywki śmieszne z internetu, co prawda niektóre są bardzo stare. No cóż, ale wracamy do starej gry, wracamy do starych memów, dlaczego nie? To chyba nie jest akurat w tym nic takiego, więc... Gdzieś to powinna być jakaś dźwignia, która wyłączy tą wodę, ale jeszcze... Aha, tutaj coś jest, ale jest zamknięte. A tu trzeba będzie coś postrzelić. Tu też po drugiej stronie jest dźwignia. Ciekawe, ciekawe. I tym razem mamy inny posąg, ale też go skądś kojarzę. To są ci strażnicy z Kionów. A po drugiej stronie jest chyba też jeden z nich. Dobra. Piece of the Scion. No nie wiem, kawałek antycznego czegoś. W każdym bądź razie. W opisie tam jest nawet napisane. Nie. Ona dopiero jak się pozbędziemy wody, to będziemy w stanie coś z tym zrobić. Kurde, że ten tlen musi się i tak szybko kończyć. To jest ciężko. Zaraz się utopimy, muszę natychmiast wypłynąć. No. Znowu stracę trochę życia. Jak znajdę już tą jedną rzecz, z którą będę miała interakcję, mimo tego, że jest woda, to powinniśmy zdążyć. To na dole. Co to jest? Aha. Mamy. Dobra. O wiele łatwiej teraz będzie. O! Czyżbym całkiem się pozbyła wody za jednym zamachem? No to wygląda. No i co ja Wam mogę jeszcze powiedzieć, moi drodzy? Ja Was zapraszam na moją grupę na fejsie. Jest oczywiście link w opisie, to jest grupa prywatna, ale jak ktoś zazwyczaj, że tak się odezwę, apeluje, żeby się tam dostać, to od razu zostaje przyjęty, no bo wiadomo, że byle kto wtedy na tą grupę nie wejdzie, tylko rzeczywiście mój widz, widzka, nie? Także od razu wtedy sama potwierdzam i możecie być wtedy na bieżąco z tym, co się dzieje i jeżeli będę miała tą przerwę od YouTube'a, o której Wam wspominałam, to będziecie na bieżąco z tym, kiedy wrócę i co się dzieje, co będzie na kanale nagrywane i tak dalej. Więc myślę, że warto, żebyście jednak dołączyli do tej grupki. Postaram się, żeby była tam miła atmosfera, żeby coś się jednak działo. Cholera.
Jestem w stanie jakoś inaczej to zrobić? No nie, no bo ona dopiero jak pada, no nie jest w stanie aż tak szybko zareagować. Co z drugą stroną? Tylko to już w ogóle nie widzę nic. O, czyli to trzeba ogarnąć. O, przepraszam. Ach, ziew, ziew. No jak nie tutaj, to jak? Jak gdzie? O, dobra, jednak się da. Super. Znowu to powiedziałam. Może powinnam zamiast super znaleźć sobie po prostu inną alternatywę <laughs> tego. Idziesz, idziesz, Lara. Gdzie teraz? Nie wiem. Do tyłu? Nie. O Jezus, mam wrażenie, że ona tego nie ogarnie i spadniemy i będzie ciężko. Ale dobra, no. No, właśnie tak myślałam, że tak się stanie. Przewidywałam, może po prostu... O, okej. Całkiem zapomniałam, że jest taka opcja, że ona może szybciej też się wspinać po tym. To też nam trochę przedłużyło czas gierki. Co to? Czyżby jakieś tu memory? Może przyciski będę miała po kolei klikać? Aha, tak, chwila. Gotowe. Easy. O, o to chodziło. <laughs> Dobra, mamy checkpointa, no widocznie o co chodziło. Coś masz na tej rączce? Nic nie masz ciekawego. Czekajcie, tam u góry widzę coś. Dobra. Dobra. Nice. Nie. A może by tam dosięgnęła, tylko jej trochę brakuje. Dobra.
Co teraz? Niemożliwe, żeby to była czasówka. Co nie? Nie zrobicie mi tego, prawda? Dobra. Kulę mamy na samym dole. Serio? A jednak. No trudno. Czyli trzeba śpieszyć się. Spiąć tyłek trzeba. Oj, serio, Lara. Wystarczyłoby się chwycić. No. Dobra, szybko, szybko. Wachuj, wachuj, wachuj. Żabką płyńmy. Dobra, zdążymy. Dobra, jesteśmy po tej stronie i teraz tak. Tam pod wodą chyba były te, nie? Pokaż to. Prawy dół, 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 lewo, prawo, góra, dół, lewo, prawo, góra. To jest dobrze. Dół, lewo, prawo. Jeszcze raz. Dół, lewo, góra, prawo. To ma być do góry, to ma być na dół. Prawo. Okej, mamy to. Super. Czemu ja mam znowu sobie odebrać do góry, jak właśnie chyba o to chodziło, żebyśmy ją mieli?
I don't understand. Teraz to już się totalnie pogubiłam. Dlaczego? Co z kulą? Dlaczego? Po co mi woda? Ty, a co jeżeli ja jak wtedy się pozbyłam całkiem wody, bo chyba miałam przez chwilę taki moment, to tą kulę powinnam była gdzieś ją wsadzić. A jej nie wsadziłam na przykład. Zjebałam. A tu nie ma gdzie. No. Tu nie ma gdzie ją położyć. Wow. Okej, to było <laughs> jakieś takie przejście w ogóle? Dobrze, że to znalazłam, bo już staliśmy w miejscu, szczerze mówiąc. Dobra, 15 i 5. Myślę, że wynik spoko. Martwić się nie musimy, gdyby nagle czekała nas jakaś walka, bo ostatnio to jak mieliśmy walkę z tymi kolesiami i Pierem, to ja nie miałam praktycznie nic, nie? Wtedy to była bieda. Teraz jeszcze coś mamy. Dobra, teraz coś się wyjaśni. Tak myślę. Tutaj. Dobra, wyszliśmy sobie na jego głowę. Co to zmieni? No to muszę znaleźć kolejne przejście. Ciekawe. Challenge accepted.
Okej. Tak przynajmniej jestem pewna, że... A, okej. Czyli udało się, ale nie wiem co z kulą. Pewnie się później dopiero okaże, bo możemy do tej lokacji jeszcze wrócić, bo ta gra też robi coś takiego, nie? Deja vu, I just been in this place before. Tak będzie, zobaczycie. Bo z tą kulą, jeżeli ja teraz nic nie mogę zrobić, to jeszcze do niej wrócimy. Co tam? Schody, a tam dalej widzę jakiś posąg znowu. Oj, tu będzie walka. Wiedziałam. Jezus, nie. Jezus, nie. Zostaw. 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 Tu widzę, że idziemy grubo. Okej. Nasze wieczne pistolety. Na razie przy nich zostańmy. I sprawdźmy sobie teren. Tak szczerze mówiąc, nie wiem, czy się wyrobimy z tym Underworld. Ale bym bardzo chciała. Uwierzcie mi, bardzo bym chciała, żebyśmy zdążyli, ale nie wiem. Dobra, widzę, że nic nie jest poukrywane. Mam po prostu się porzucać trochę po tych słupach i znaleźć sobie drogę, nie? No średnio. Dokąd teraz? Co? <laughs> A mam mindfucka teraz, nie wiem. Gdzieś w inną stronę. Nie.
What? Nie wiem. Okej. Tu się robi hardcore. Tu wam powiem, tu może być śmiesznie, nie? Kurwa. Mamy to. Okej. To nie było takie łatwe. Boże, jak ona źle skoczy, to powtarzanka od nowa, nie? Tara, ojeju, dziękuję ci, że łapiesz teraz, co ja od ciebie wymagam, bo dramat, nie? Dobra, da radę, da radę. Okej. Teraz jeszcze do góry. Dobra. Niżej. Siup, siup. Wyżej nie możemy, czyli do tyłu. Dobra. Tak?
No.
O! Coś otworzyłam. I tutaj wsadzamy już, moi drodzy, te. No. Te rzeczy, co są <laughs> po całej naszej przygodzie. My tutaj, tam jest chyba ostatni. Nie wiem, czekaj, co tam jest? Aż się przyjrzę, bo... Co tam jest? Ostatni ten, no pewnie. To co, my jesteśmy tuż przy końcu gry. Ty, to ja może jeszcze będę w stanie w najbliższych dniach zacząć w końcu Underworld. Byłoby dobrze. Byłoby dobrze. Nie mam pojęcia, co sobie otworzyłam i czy tu w ogóle jest cokolwiek do złapania się. Czy mam teraz od nowa tam to przechodzić?
Aha. <gasps> Mam to. Wow, dobra, okej. Jestem z siebie dumna, że ja ogarniam to w tej chwili, nie? Bo to jest czysty przypadek, uwierzcie mi. To nie było przemyślane. Czasem po prostu trzeba wejść i dopiero gdy wejdziesz na coś, to widzisz to, nie? No, wtedy się wszystko przyjaśnia. Tak. Super. Tam jest jeszcze jakiś dodatek, chcę go mieć, zanim tam pójdziemy, bo tam się będą działy grube akcje. Takie jest moje przeczucie. Więc idziemy. Co nam szkodzi? No ludzie. Zawsze będę miała wpisane w rozdziale, że jakiś relikt mam zabrany, nie? Że ja jestem bez niczego w ogóle. Może być śmieszna ucieczka i wydaje mi się, że ucieczka mogłaby być tym skuterem, motorem, co Lara ma, jak się wyświetla ładowanie. No to miałoby sens, nie? Bo jak inaczej? Dobra, tutaj. To na pewno, że tutaj i na pewno, że tam, bo nigdzie inaczej się nie da. Okej, i teraz ona musi skoczyć tu. Dobrze. Oj, mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni. Zaraz kończymy grę. Takie mam przeczucie, nie? Jest. Myślę, że było warto. Mamy nasze wieczne pistolety. 12 apteczek małych i 5 dużych. Ona sama nie wierzy, że tego dokonała, z tego co widzę.
But it is my face you will see in your nightmares.
What have you to say for yourself?
The gods favor action, not counsel.
Yet it is this council that rules over you today.
You rule over nothing. Atlantis is in ruin. Nothing can change that. Everything must burn. Only then can the Seventh Age begin.
You choose a path to madness. I wash my hands of you.
For your treachery, for using the knowledge of the Scion to unleash our armies against us, I expel you forever from the secret order of the Three and condemn you to shame in the frozen limbo of eternity.
It cannot be stopped. The wheels of Cathar are already in motion.
Namsi Baten Loftenong Sohan
Doom will find you both, and I rise from the dust of your bones to finish what I've started!
It was you. You were the Queen of Atlantis.
Once.
O kurde.
And the Scion holds its history.
It holds far more than that. All the knowledge of the ancients. Things none of you could even comprehend.
What is the Seventh Age?
How far are you willing to go to find out, Lara? Not far enough, I'm afraid. Kill her quickly. We have work to do.
I'm gonna enjoy this.
Enjoy watching. I'm cutting you.
Damn. And just as we were getting to know each other.
A ty blondynku kupię. Nie trafił. Imponujące. Ale ona już odjechała, więc jest za późno. Aha, wiedziałam. Motorek, okej. Teraz musimy to odzyskać albo dowiedzieć się, o co chodzi. Wow. <laughs> Dacie mi to jakieś sterowanie? Jeszcze dajesz, dajesz.
Wow. Podoba mi się. <laughs> Super! W końcu zebraliśmy jednego artefaktu, a tak to mamy cały rozdział ukończony, więc możemy kończyć gierkę, kończyć odcinek, tylko co teraz? Wow, okej. Chciałabym złapać jakiegoś checkpointa i się gdzieś zatrzymać. Widzę, że naprawdę jesteśmy blisko gry. Natla's Magazyn. A, to jest jakiś jej magazyn. Ona się tutaj wkradnęła. Ej! Mega! Złapię tu jakiegoś checkpointa, żeby zakończyć odcinek? Bo wtedy byśmy się zmierzyli z naszą Natlą w następnym odcinku po prostu, nie? No bo ja nie jestem teraz w stanie, też nie mam nawet czasu tyle, żeby dzisiaj tę gierkę dokończyć, bo muszę gdzieś iść. Wow. <laughs> Kurde, podekscytowana jestem, wam powiem. Dobrze, więc dziękuję wam za dzisiaj. Nie zapomnijcie zostawić oczywiście lajka oraz komentarz. Widzimy się w następnym. Hej!